Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, że tak naprawdę każdy z nas jest bliżej swojego celu niż nam się wydaje. Zapraszam. Dzień dobry, dzień dobry. Standardowo, kochani, na początku oczywiście zachęcam do łapkowania, komentowania materiału, udostępniania tych filmów przede wszystkim, żeby to grono poszerzać coraz bardziej, bo zajmujemy się tu chyba jednak bardziej motywacją, inspiracją do ciekawego, spełnionego życia niż samym problemem alkoholizmu. Mam nadzieję, bo takie generalnie było założenie Bez Zniewolenia od samego początku, bo na tym w końcu polega trzeźwienie. Moi drodzy, temat ogólnie miał być inny dzisiaj, natomiast pomyślałem, że podzielę się z wami świeżymi przemyśleniami, bo takie mam wrażenie, że kiedy opowiadam o czymś, co się dzieje na świeżo, to te filmy są ciekawsze. Kochani, od dnia, spojrzę sobie w ściągę, od dnia 28 września jestem na diecie. Zaraz o tym opowiem i kurczę, za wiele nie widać. Generalnie zjechałem ponad 5 kg, bo ja o tym gadałem czasami na kanale, że kurde, no dobrze by było, gdybym zgubił parę kilo, no bo miałem pełną świadomość tego, że no ważę trochę za dużo, bo przy 180 cm wzrostu ja miałem tam 100, ostatnio prawie 102 kilo, no to mówię, nie, to już naprawdę pora, nie? Zabrać się za siebie. I generalnie nie jest tak, że odżywiam się, wiecie, światłem samym, nie? Czy miłością, czy <laughs> nie jest tak, że jem, wiecie, jakiś mlecz i nic więcej. Ja generalnie na tej mojej diecie przede wszystkim jem dużo mniej, o czym zresztą za chwilę opowiem, i staram się jeść jednak zdrowiej, czyli nie jem, wiecie, ze słodyczy nie jem, ale w ogóle zrezygnowałem, czasami się tam zdarzy coś, ale do tego, co było wcześniej, to mogę powiedzieć, że w ogóle zrezygnowałem, bo ze słodyczami to mnie było tak, że wiecie, Nussweiserka, no to potrafiłem całego opanować, nie? Przy jednym posiedzeniu. I to nie było normalne. A teraz nie, teraz wiecie, kosteczkę czy tam dwie i jest okej dość, nie? Dużo innych rzeczy, na to zwróciłem uwagę, z pszennych, z artykułów, które z pszenicy są, też zrezygnowałem, z białego chleba zrezygnowałem. Jakoś kurde idzie, nie? Ja miałem, wiecie co, tych podejść bardzo dużo. Jak piłem, to ważyłem chyba 67-68 kg. To wiecie, jak ja wyglądałem przy moim wzroście. Jak przestałem pić, a jeszcze paliłem, to dobiłem chyba tam do 7,5, 7,6. No i jak przestałem palić, no to hulaj dusza, piekła nie ma, tylko co chwilę musiałem ciuchy wymieniać, bo waga szła do góry.
I jakoś miałem problem z tym, wiecie, żeby to zbić. I ciągle sobie powtarzałem, kurde, to nie idzie, to nie dla mnie. Wiecie, takie gadanie, każdy ma coś i w ogóle, wiecie. Ja i tak jeszcze no ważę sporo, bo na chwilę obecną tam 96 kilo, ale to i tak jest już 5 mniej, jak było 3 tygodnie temu. No to jest, kurde, mega wynik. Ja tyle 5 kilo to ja chciałem do końca roku zejść, nie? I nagle się okazuje, że idzie. I teraz oczywiście nie będziemy gadali o mojej diecie, bo nie o tym kanał. Jak kogoś to interesuje, to możemy w komentarzach popisać, czy na grupie na fejsie się tam podzielić swoimi przemyśleniami na tematy zdrowej żywności. Bo tutaj jakby jest kilka pieczeni na jednym ogniu. Myślę, że jednym z podstawowych też takich celów trzeźwienia, wiecie co, to jest jednak też dbanie o swoje ciało. Czyli nie robienie z niego śmietnika kompletnego po prostu. I ja przez wiele, wiele lat robiłem z własnego ciała śmietnik. Jak piłem, to nawet tego śmietnikiem nie można nazwać po prostu, nie? To co się z ciałem swoim wyprawiało. A tutaj wiecie co? Czuję się psychicznie dużo lepiej, tak? Przede wszystkim dlatego, wiecie co, to jest za każdym razem, kiedy udaje wam się czegoś odmówić, dajecie sobie spokój, że nie, tego tym razem nie, nie skuszę się, to w naszym umyśle się w sposób naturalny zaczyna wydzielać dopamina, która nas motywuje do dalszego działania. Oczywiście troszkę czasu musi upłynąć i przede wszystkim o tym będziemy w dzisiejszym filmie rozmawiali, ale co do zasady, naprawdę jest to motywujące. To jest, wiecie co, to jest taka kula śniegu trochę. Zauważcie, że w moim życiu tak było, ale też obserwuję u wielu osób na co dzień, że każdy z nas ma taką kulę śniegu. Każdy z nas jest pewnego rodzaju kulą śniegu. Czyli jeżeli nam się życie zaczyna układać dzięki naszej pracy i wytrwałości, nagle się okazuje, że coraz więcej rzeczy, coraz więcej różnych rejonów naszego życia prosperuje coraz lepiej. Czyli stosunki w rodzinie się na ogół poprawiają, zawodowe się poprawiają, finanse się poprawiają, zdrowie. Wiecie co? Taka kula śniegu. A jak się pieprzy, to wszystko naraz, nie? I często tak jest, że ludzie, którzy są po okropnych przejściach z ogromnymi traumami, kiedy już są dorosłe, to jest po prostu, wiecie, dalej piekło, nie? I sobie myślimy, kurde, nie dość, że kiedyś było przerąbane, to jeszcze dalej ma przerąbane. No ale to tak właśnie działa z tą kulą śniegu. Dlatego, moi drodzy, bardzo, bardzo zachęcam Was do tego, żeby wyznaczać sobie pewne cele, które chcecie osiągnąć, polegające na odmawianiu sobie. Ja na temat odmawiania chyba jest nawet w ogóle film na ten temat oddzielny o odmawianiu, w sensie różnych takich hedonistycznych przyjemności, bo to bardzo rozwojowe jest. Zresztą bardzo dużo jest na ten temat we wszystkich filozofiach czy religiach. W przyszłym tygodniu jeden z klinów będzie właśnie też o tym. Tak więc, kochani, jestem na tej diecie. Po jakichś 2 tygodniach doszło do mnie tak naprawdę, Ile ja jadłem. Wiecie, mechanizmy też zaczęły opadać, bo tu się nie ma co oszukiwać. Ja nie byłem jakoś mega otyły przy moim wzroście, tam te ponad 100 kilo wagi. No to nie jest lekko, ale też nie jest, wiecie, nie jest jakoś, kurde, no super zdrowo, na pewno nie. Natomiast doszło do mnie po tych 2 tygodniach mniej więcej, kurde, ile jadłem, jakby wiecie co, pewne klapki z oczu spadły. I zauważyłem to, że bardzo duże porcje sobie ładowałem. Znaczy doszło to do mnie po prostu, bo teraz nagle się okazuje, że kurde mogę, nie? Zjeść mniej i się czuć przede wszystkim dobrze. Po jedzeniu czuć przypływ energii, a nie kurde doła i wiecie, zamulacza jakiegoś. Więc tutaj na plus bardzo. Kolejna rzecz, doszło do mnie, ile było żarcia takiego, wiecie, w międzyczasie, podżerania, podjadania, czy to po dzieciach, czy w domu, gdzieś coś zawsze leżało i wiecie, jak odkurzacz stary, nie? Czy nawet jak, bo samochodem też to no trochę jeżdżę z racji swojej profesji, to zawsze w samochodzie coś było jedzone. I kurde, nagle się okazuje, ej, no właśnie, tam to wszędzie wszystko szło. I to jest to samo, wiecie co, tak na przykład jak z wydawaniem pieniędzy. Jak się wyda, wiecie, stówę, 500, 1000, chociaż stówa to dzisiaj jest właściwie nic, no to czuć, jak się większe kwoty wydaje. Ale takie, wiecie, po 5, po 10 zł tego nie czuć i nagle człowiek się orientuje w połowie miesiąca, kurde, gdzie są pieniądze, nie? I to jest to samo tu. Takie przekonanie, kurde, przecież ja dużo nie jem, nie? No nie, właśnie chodzi o to, że jak odstawisz, to się nagle okaże, ile tego było jedzone, bo tu nie ma co się oszukiwać, też działają mechanizmy uzależnień. Z piciem było tak samo. Znaczy z piciem było troszeczkę inaczej, ale bardzo podobnie. Z tego względu, że ja byłem w takiej dupie, już tak miałem dość serdecznie picia, już w końcówce mojego chlania sam alkohol nie dawał mi przyjemności. Ja bardziej wlewałem w siebie jak w puste wiadro. Dosłownie i w przenośni. Więc tutaj ten entuzjazm był dość uderzający wcześniej w moje dalsze postępowanie. Ale z papierochami na przykład już po tym miesiącu mega, nie? Mega w ogóle, wiecie co, smak i to wszystko, z alkoholem też te zmysły jak zaczęły pracować. Nagle takie, wiecie co, wrażenie jakby się łeb z szamba wyjęło jakiegoś, nie? Takiego kurde, jak ja mogłem tak żyć? I kochani, tak jest ogólnie z każdą sferą naszego życia. Warto się zastanowić, napisać sobie na kartce, nad jaką sferą mógłbym poruszać. Zrobimy sobie w końcu, ja na grupę wrzucę takie koło życia i tam fajnie można sobie zaznaczyć, odnaleźć te elementy, gdzie nasze życie wymaga jakiejś pracy, a gdzie jest ok. Ale o tym sobie zrobimy jakby oddzielnie materiał. Myślę, że już jeden z takich najbliższych tematów to będzie. Ze smartfonem, kochani, było to samo. Ze smartfonem, ja korzystam ogólnie ze smartfona.
Bo dość trudno się obyć bez, póki co. Z racji jednak fajnych funkcji, które też ten telefon ze sobą ma. Natomiast jak to był 2017 rok, to był, nie wiem, pół roku miałem kanał na YouTubie, rozwalił mi się mój smartfon i byłem tam półtora miesiąca, czy 2 miesiące, czy dłużej w ogóle bez smartfona. I też po tych 2-3 tygodniach się okazało, jakie to jest kurde fajne, nie? I nagle się okazało, że można, że idzie bez, że jednak nie jest tak źle. Jestem przekonany, że gdybym, wiecie co, no dzisiaj byłoby mi trudniej, może uzależnienie postępuje, natomiast jestem o tym święcie przekonany, że po tych 2-3 tygodniach doszłoby do mnie, kurde, no jest dobrze, jest bardzo dobrze, jest ogromny spokój i jest fajnie. Ze smartfonem, ja kochani, no tu niestety to jest trochę taka czasami, myślę, patowa sytuacja. Bo jeżeli chodzi o prawdziwy spokój, nie ma mowy, kiedy mamy tą kawałek elektroniki w kieszeni, żeby spokój czuć. Ja już to przerabiałem na milion sposobów. Natomiast jest mega, mega wygodnie. I tu jest trudny orzech do zgryzienia, ale do tematu smartfonów będziemy sobie kiedyś wracali. Podobnie, kochani, z zakupami. Jeżeli czujesz, że za dużo wydajesz kasy na cokolwiek, wiecie, bo faceci to tak jak ja. Ja może aż tak często zakupów nie robię, chociaż to różnie bywa, bo ja mówię, gdybym się nie uzależnił od alkoholu, pewnie bym poszedł w inne izmy, a zwłaszcza w zakupoholizm. Natomiast jak ja kupię, to z rozmachem, wiecie, nie? I jeżeli masz na przykład problemy finansowe, to warto zwrócić na to uwagę, czy przypadkiem nie trzeba naprawdę przytemperować tych zakupów. I uwierz mi, kiedy masz jakąś trudność, która może nie jest jakimś wielkim, silnym uzależnieniem, ale wiesz, jakieś takie behawioralne zachowania, kompulsywne zachowania, one gdzieś ci, kurde, w życiu przeszkadzają, tak? I wtedy warto pomyśleć, czy jednak nie iść w kierunku abstynencji, chociaż na te kilka tygodni. Mechanizmy, generalnie one właśnie po tych kilku tygodniach ustępują. Mechanizm rozdwojonego ja, czyli tego, że jak sobie wypiję, no to jestem, wiecie, super bohater odważny i w ogóle nie wstydzę się do dziewczyny zagadać, nie? Czy jak sobie zapalę, to się czuję taki, wiecie, Marlboro Man, nie? Chociaż myślę, że to już teraz w tych czasach specjalnie nikt na to nie zwraca uwagi. Czy jak sobie krechę wciągnę, no to jestem, wiecie, taki nowoczesny szczur korporacyjny, który idzie po prostu rekin, kurde, biznesowy przed siebie. Czy jak sobie kupię taką czy inną furę, to wiecie, no będą mnie poważali i ten. Jakby budujemy swoje trochę drugie ego na tym, że coś zrobimy. Czyli znowu szukamy własnego ja poza sobą. Na tym polega mechanizm rozdwojonego ja. Nałogowe regulowanie uczuć, które w tym wypadku też jak najbardziej działa, czyli zwyczajnie na poprawienie sobie humoru robię różne niefajne rzeczy. I problem zaczyna się wtedy, kiedy ja nie umiem w żaden inny sposób poprawić sobie humoru, jeżeli właśnie takimi zachowaniami jakimiś kompulsywnymi. No i rzecz ostatnia, oczywiście najważniejsza, mechanizm iluzji i zaprzeczeń. Ten mechanizm ja osobiście najbardziej odczuwam w momencie, kiedy jestem te 2-3 tygodnie w jakimś innym świecie, powiedzmy, w cudzysłowie, wtedy czuję to najbardziej, że ten mechanizm przestaje działać. I tu właśnie trzeba czasu na to. Czyli koniec pieprzenia starego alkoholika na temat kurde, nie piję, nie palę, to se zjem, nie? Kurde, sylw, jedz ile chcesz, pewnie, zdrowo jedz, ale kurde, nie jak czarna dziura, nie jak świnia, nie? <laughs> Wiesz. I dlatego te mechanizmy, one z czasem ustępują, a zwłaszcza mechanizm iluzji i zaprzeczeń, czyli to kompletnie oderwane nierzadko od rzeczywistości, racjonalizowanie, że nie, to nie dla mnie, ja nie dam rady. Po prostu trzeba te 3 tygodnie, tak myślę, no te 3 tygodnie, bo to tak na ogół trwa, przetrwać. I teraz, kochani, cały myk polega na tym, żeby właśnie generalnie jest coś takiego w psychologii, że nasz umysł przyzwyczaja się do nowej rzeczywistości przez 21 dni. Stąd nagle się okazuje, że coś po 2-3 tygodniach staje się dla nas normalną czynnością. Czyli jeżeli miałeś problemy z jakimiś zachowaniami takimi kompulsywnymi i masz z nimi problemy i wydaje ci się, kurde, no może to już tak ma być. No może ja sobie nie poradzę, no może nie wytrwam, nie dam rady, po prostu, no każdy z nas jest inny, wiecie, takie pieprzenie. I oczywiście każdy z nas jest inny, każdy z nas inaczej przechodzi różne rzeczy. Natomiast warto się zastanowić, czy przypadkiem nie jest tutaj tak, że racjonalizujesz zwyczajnie. I trzeba te 3 tygodnie przetrwać, ale nie z granatem w dupie, wiecie, z zaciśniętymi zębami, bo to nic nie da, bo po 3 tygodniach jak odpalisz, to uwierz mi, że nadrobisz te 3 tygodnie w ciągu kilku dni. Natomiast jeżeli zaakceptujesz nową sytuację, czyli tak, zmieniam swoje postępowanie, swoje zachowanie, wklej sobie tutaj co chcesz, czy chodzi o jakieś konkretne uzależnienie od jakiejś substancji, alkoholu, narkotyków, papierochów, czegokolwiek, czy bardziej chodzi o uzależnienia behawioralne, typu wiecie, jakieś zakupy, właśnie jedzenie, internet, wszystko jedno, wklej sobie co chcesz, to zacisnij zęby na chwilkę po to, żeby zaakceptować tą nową rzeczywistość. Czyli robisz tak, dobra, nie wiem, czy to jest dla mnie, nie wiem, czy ja sobie poradzę, czy ja będę umiał żyć bez takich czy innych zachowań, ale przez najbliższe 3 tygodnie na 110% poddaję się zaleceniom i przyjmuję tą nową rzeczywistość. Czyli po prostu żyjesz dalej, ale bez danego zachowania, bez danej substancji. I po 3 tygodniach, kiedy mechanizmy opadną, nagle się okaże, kurde, idzie, jednak idzie. Ja mam takie wrażenie z żarciem, oczywiście, nie? 3 tygodnie zdrowo żre i tu się wymądrza. Ja nie mówię teraz o mojej diecie, bo do mojego celu jeszcze trochę kilo brakuje, który bym chciał osiągnąć, ale mówię o pewnych zachowaniach, które są uniwersalne. A my, moi drodzy, mamy tutaj, większość z nas ma już jakieś doświadczenie w kwestii właśnie uzależnień, radzenia sobie z nimi i tak dalej. Więc warto już to doświadczenie wykorzystać do osiągania kolejnych celów. Bo myślę, że Też po to żyjemy. To jest też taki kawałek życia, na pewno spełnionego życia, by te swoje cele małe i duże osiągać. Dajcie znać, moi drodzy, w komentarzach, jak wy to widzicie, jak się na to zaopatrujecie i tyle. Pozdrawiam cieplutko. Dobrego dzionka wam życzę. Cześć.